Nie od dziś wiadomo, że wszędzie gdzie jest burza może dojść do niebezpiecznych sytuacji. W minioną niedzielę strażacy musieli interweniować niemal 1100 razy. Najwięcej wezwań odnotowano na Podkarpaciu, Mazowszu i Śląsku. Dzisiejsza prognoza pogody potwierdza, że jeszcze nie możemy liczyć na poprawę warunków meteorologicznych. Burze przyczyniły się do sporych zniszczeń. Wcześniej informowaliśmy o tym, że IMGW wydało ostrzeżenia dla 11 województw. Już wtedy mogliśmy dowiedzieć się, gdzie jest burza, jednak i tak nie uchroniło to niektórych przed niebezpieczeństwem. Liczba wezwań mówi sama za siebie. Zgodnie z doniesieniami TVN Meteo, gwałtowne zjawiska pogodowe sprawiły, że strażacy interweniowali w niedzielę aż 1038 razy. Pioruny przyczyniły się do pożaru elewacji budynku w Małopolsce w powiecie brzeskim w miejscowości Jurków. Natomiast w miejscowości Zarębice silny wiatr zerwał 3 dachy. Warto również zauważyć, że w województwie śląskim przeszłą trąba powietrzna, która uszkodziła 23 budynki, a z jednego domu zerwała dach. Niestety, to nie jest koniec i każdy powinien wiedzieć, gdzie jest burza. Tym bardziej, że IMGW ponownie wydało ostrzeżenia. Warto wiedzieć, gdzie jest burza zgodnie z informacjami podanymi przez TVN Meteo. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia dotyczące niebezpiecznej pogody. Zagrożenie będą stwarzały burze, którym mogą towarzyszyć opady gradu. Alerty mogą sugerować to, gdzie jest burza. Mieszkańcy zachodnich powiatów województwa warmińsko-mazurskiego, województwa kujawsko-pomorskiego oraz znacznej części województwa wielkopolskiego i pomorskiego mogą spodziewać się wyjątkowo intensywnych opadów deszczu. Prawdopodobnie przyczynią się one do utrudnień w ruchu drogowym. Osoby zamieszkujące wschodnie powiaty województwa warmińsko-mazurskiego oraz województwo podlaskie od razu zauważą, gdzie jest burza. IMGW wystosowało tam ostrzeżenie pierwszego stopnia, które będzie obowiązywało od 12:30 w poniedziałek do 3:30 we wtorek.
Wówczas przez tą część Polski przejdą burze, którym może towarzyszyć grad i bardzo silny wiatr sięgający nawet 80 km na godzinę. Opady mogą sprawić, że lokalnie spadnie do 40 litrów deszczu na metr kwadratowy. Nie da się ukryć, że prognoza pogody na początek tygodnia nie napawa optymizmem. Warto odpowiednio się przygotować na warunki atmosferyczne, które mają się dziś pojawić. Od tego może zależeć bezpieczeństwo nasze oraz naszego dobytku. W związku z tym zalecane jest śledzenie tego, gdzie jest burza. Źródło: TVN24. Następny artykuł.